Zdrowie, edukacja, bezpieczeństwo, transport, turystyka i kultura to projekty i inwestycje, które udało się zrealizować z budżetu województwa i funduszy unijnych. Kwota dofinansowania, która trafiła do powiatów limanowskiego, gorlickiego, nowosądeckiego oraz miasta Nowy Sącz, to blisko miliard trzysta milionów złotych. W Małopolskim Centrum Kultury Sokół odbyło się zorganizowane przez Urząd Marszałkowski spotkanie, podczas którego podsumowano projekty zrealizowane w ostatnich latach w Małopolsce.
Generalnie Sądecczyzna jest bardzo aktywna pod tym względem. Dość powiedzieć, że jeżeli, a ja o tym będę mówić w swoim wystąpieniu, jeżeli wzięli, wzięlibyśmy pod uwagę ilość operacji finansowych w każdym naszym okręgu do sejmiku, bo tak żeśmy to podzielili, te obszary, na których się spotykamy, no to Nowy Sącz tutaj góruje, ponad trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt operacji finansowych różnego typu, od kilku tysięcy do, do kilkudziesięciu czy, czy kilkuset nawet milionów.
Największym projektem obecnej kadencji zarządu województwa z budżetem ponad dwa miliardy złotych jest Małopolska Tarcza Antykryzysowa, odpowiedź na kryzys wywołany pandemią.
To, to były niezwykle ważne cztery lata dla Małopolski, zarówno w kontekście organizacji pozarządowych, jak również wielu innych podmiotów i też jednostek samorządu terytorialnego. Różne działania ze strony samorządu województwa kierowane zarówno i do organizacji pozarządowych, jak i pojedynczych osób, czy też jednostek samorządu terytorialnego, jak Małopolska Tarcza Antykryzysowa. No i to najnowsze nasze instrumentarium pomocowe, Małopolska Tarcza Humanitarna.
Druga część spotkania była poświęcona nowej unijnej perspektywie finansowej. Komisja Europejska zaakceptowała program regionalny, który opiewa na kwotę około trzynastu miliardów złotych.
To tu by trzeba wymienić wszystkie możliwe obszary naszego życia i wszystkie możliwe zadania, bo w większym lub mniejszym stopniu, ale każdy obszar będzie wspierany. Znaczy, aktywność generalnie jest duża, przy czym no, trzeba uczciwie też powiedzieć, że niektóre samorządy mają problemy z wkładami własnymi i to może być jakaś przeszkoda czy, czy granica, która będzie niestety zatrzymywała niektóre samorządy w sięganiu po środki z funduszy europejskich. No zobaczymy, sytuacja jest też dynamiczna, więc rok po roku każdy samorząd będzie musiał kalkulować, no albo trochę ograniczyć środki bieżące, a, a mieć w dyspozycji środki na wkłady, wkłady własne i możliwość sięgania po dodatkowe pieniądze na inwestycje, więc to będzie w dużym stopniu zależało od, od aktywności, mądrości, roztropności wszystkich samorządów małopolskich.
Podczas spotkania rozmawiano także o możliwościach wydatkowania pozyskanych środków unijnych i terminach składania wniosków.